Niewiarygodne, Andrzej z Rolnicy Podlasie w końcu wziął się do roboty. Widzowie programu Rolnicy Podlasie od dawna bacznie obserwują Andrzeja, który roboty unika jak ognia. Do tej pory to Jarek świecił przykładem. Jak się jednak okazuje, syn Gienka postanowił zakasać rękawy i zaskoczył wszystkich swoją pracowitością. Gienek i Andrzej z Plutycz to niekwestionowane gwiazdy programu Rolnicy Podlasie. Duet ojca i syna od razu podbił serca widzów. Rolnicy są doceniani za poczucie humoru i nietuzinkowe charaktery. Gienek i Andrzej swoje 5 minut sławy postanowili dobrze wykorzystać i na fali popularności programu zdecydowali się także założyć konto w serwisie YouTube. Rezolutni rolnicy zebrali już ponad 121 tysięcy subskrybentów, więc widać, że chętnych na śledzenie ich perypetii nie brakuje. Ostatnio widzowie zauważyli pewną zmianę w zachowaniu Andrzeja. W komentarzach posypały się słowa uznania. W programie Rolnicy Podlasie występuje także brat Andrzeja, Jarek Onopiuk, który ostatnio coraz częściej pojawia się w telewizji. Od jakiegoś czasu widzowie zauważyli, że Andrzej nie bardzo garni się do roboty i korzysta z wszystkich możliwych wymówek, aby uniknąć wysiłku. Z kolei Jarek jest bardzo pracowity i żadnych wyzwań się nie boi. Widzowie twierdzili, że kiedy Andrzej traci cenny czas na narzekanie, jego brat ciężko pracuje. Jak się jednak okazuje, widzowie ostatnio zauważyli znaczący przełom. Rolnik w końcu wziął się do roboty, co od razu zostało docenione przez widzów. Były komentarze, że Andrzej nic nie robi, to raz się wysilił, pierwszy w historii Plutycz filmik, w którym Andrzej napracował się bardziej niż Jarek, czytamy w komentarzach. Jak sądzicie, na jak długo wystarczy rolnikowi zapału? Ostatnio na gospodarstwie w Plutyczach zaszły ogromne zmiany. Rolnicy wreszcie zwycięsko wyszli z batalii z błotem i na podwórku zagościł ład. W Andrzeju od razu obudziła się artystyczna dusza i rolnik postanowił zorganizować ogródek. Mało tego, wszystko odbyło się w duchu zero waste, bo rolnik użył starych opon do zrobienia skalniaka. Zainspirowany swoją podróżą do sanatorium, Andrzej pomalował opony złotą farbą. No bo jak złoty to się zajmuje pierwsze miejsce. Dostajesz złoty medal. Tak samo ja. Jak byłem w sanatorium, to zdobyłem pierwsze miejsce w tenisa stołowego. Też dostałem złoty puchar. Proste, nie? Podsumował rolnik. Nie tylko pracowitość, ale i gest Andrzeja wzruszył fanów. Postanowił on bowiem zrobić niespodziankę swojemu ojcu Gienkowi, którego zdrowie ostatnio nie dopisuje. Andrzej z pomocą sąsiadów przygotował uroczystą kolację, na której uhonorował swojego ojca za jego lata ciężkiej pracy i oddania rodzinnej farmie. Tata zawsze był dla mnie wzorem, chciałem mu pokazać, jak bardzo go doceniam, mówił Andrzej ze łzami w oczach. Reakcje widzów na te zmiany były niezwykle pozytywne. Wielu z nich podkreślało, że taki obraz Andrzeja dodaje programowi autentyczności i pokazuje, że każdy może się zmienić.